Potrzebujesz profesjonalnej pomocy? Napisz do mnie.
Nie wiesz, co zrobić? Napisz do mnie.
Jeżeli czujesz, że tracisz grunt pod nogami, napisz do mnie.
Potrzebujesz wsparcia albo martwisz się o swoich bliskich? Śmiało napisz do mnie.
Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Napisz do mnie.
Jeżeli źle się czujesz, napisz do mnie.
Chcesz porozmawiać? Napisz do mnie.
Cześć, nazywam się Kayah. Jak jest ci źle, to nie wstydź się. Napisz do mnie.
Potrzebujesz pomocy? Napisz do mnie.
Masz niepokojące myśli? Napisz do mnie.
Jeżeli masz problem, napisz do mnie.
Jesteś samotny? Napisz do mnie.
Jest wiele osób gotowych ci pomóc. Napisz do mnie.
Jeśli czujesz się źle, napisz do mnie.
Jeśli dźwigasz ogromny ciężar emocjonalny, napisz do mnie.